Cześć, witam w kolejnym materiale. Dzisiaj znowu inny pacjent, bo mamy telewizor. Co prawda telewizorów na co dzień nie naprawiam, to jest mój prywatny telewizor, który niestety znowu padł. Wcześniej był problem z procesorem, ja go generalnie dostałem za darmo od sąsiada. Miał już wylądować na elektrośmieciach, ponoć tam był w jakichś dwóch serwisach, nic z tym nie zrobili. Stwierdziłem, że wezmę, pobawię się, posiedziałem trochę, poczytałem, udało się go wskrzesić. Generalnie, tak jak mówię, był problem z procesorem początkowo. Z tego co czytałem, często to po prostu gdzieś tam te kuleczki pod tym układem pękały, no ale zrobiłem rebal, podziałało to pół roku. Później zrobiłem reflow po tym pół roku, podziałało to chyba dwa <laughs> miesiące. Po tych dwóch miesiącach znowu zrobiłem reflow. No i od razu w międzyczasie też kupiłem drugi układ. Miał być nowy, ale tak raczej <laughs> nowy nie był. Aczkolwiek go wlutowałem, on tak po miesiącu znowu padł. Lutowałem go jak zaraz praktycznie przyszedł. Od tamtej pory było w porządku, ale niestety teraz znowu jest problem, aczkolwiek teraz problem jest troszkę inny, bo jak go włączymy, no, może być problem z ostrością. Ok, jest włączony i teraz tak, jest wyciszony. Jak podgłosimy go, to dzieje się taka sieka. Także mamy jakiś problem z fonią, z dźwiękiem. Ja już troszeczkę się tam zorientowałem co i jak, na co tutaj zwrócić uwagę w tym modelu. No i z tego co wyczytałem, uszkadzają się ponoć te układziki. Mam tutaj jeden nowy. Są właśnie odpowiedzialne za dźwięk, za przekazywanie dźwięku. E, także spróbuję go wymienić, znaczy wymienię go i zobaczymy, czy coś tu pomoże, bo usterkę tak diagnozowałem mocno w ciemno, <laughs> nie robiłem żadnych pomiarów, więc może być różnie, chociaż mam nadzieję, że będzie to tylko to. No i uda się go znowu wskrzesić i jeszcze mi troszeczkę posłuży. Także rozbieram go, wyciągam płytę, no i trzeba z nim działać.
Ok, to płyta jest nasza. To jest ta płyta, która nas interesuje. I to jest właśnie ten układzik. To jest ten układ, który wymienię. Zobaczymy, czy to pomoże. A tutaj pod spodem jest ten procesor, o którym mówiłem, który wymieniałem. Także zobaczymy. Wymienię ten układzik i mam nadzieję, że <laughs> dźwięk nam się poprawi, bo jak nie, będzie trzeba się troszeczkę w tą płytę bardziej zagłębić. Dobra, biorę płytę pod mikroskop, wymieniam układ, wkładam z powrotem do telewizora, złożę go i odpalamy i zobaczymy, czy coś to dało, czy będę się z tym bawił dalej.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't To focus good enough, nothing's really clear. Sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping.
Dobra, mamy układ wymieniony.
In my head, I the thoughts build up until I can't hear.
Telewizor złożony. No i zobaczmy. Będzie działać czy nie? Mam nadzieję, że tak.
Fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear.
Dobra, jest.
Build up until I can't
To podgłaszamy. Nie. Nie działa. <laughs> Smuteczek.
fills up into a creature.
Hmm. No cóż, trzeba to wyciągać znowu. No i zrobić w końcu jakieś pomiary, a nie wymieniać układy w ciemno. Dobra, <laughs> wyciągam płytę jeszcze raz. Zrobię jakieś pomiary i zobaczymy, co tam uda się ustalić. Ok, słuchajcie. Płytę znowu wyjąłem, przemierzyłem dokładnie. Nic kompletnie nie znalazłem. Wszystko było w normie. Nie zauważyłem jakichś tam błędnych pomiarów według mojej opinii. E, prześledziłem trochę tam ścieżki, gdzie, co, jak się łączy. No i tam jest troszeczkę połączeń do procesora oczywiście. No i tak już w ostateczności zrobiłem po prostu reflow tego procka znowu. E, no i co? Zrobiłem ten reflow, już to sprawdziłem i niestety <laughs> dla mnie, ale problem ustąpił.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't Mind fills up until
Wam pokażę, już to działa. E, a znając moje szczęście, nie jest to problem z połączeniem tutaj tego układu pomiędzy płytą główną, tylko znowu pewnie pada procek.
much
To mi się właśnie nie podoba.
It's taking over, damn no closure, moving closer.
Nie odpala. Dobra. To mi się właśnie nie podoba, że prawdopodobnie czeka mnie znowu wymiana procka.
Some can't stay sober, looking over all their shoulders.
No, także tak to wygląda.
Just to get out of the home, it sucks.
Zobaczcie.
I've had enough, I don't wanna feel the under the rug.
Nic nie trzeszczy. Jeszcze zobaczymy, podłączę coś, jakieś źródło, żeby sprawdzić, bo może już zdechło totalnie.
I got nightmares in my head,
<laughs> Nie sprawdzałem. Zaraz coś znajdę i widzimy się za chwilę.
my mind fills up
No dobra, wziąłem sobie tutaj jakąś swoją konsolę, którą testuję.
me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear.
Dobra, odpalamy.
Build up until
No i zobaczymy, czy będzie dźwięk poprawny, czy coś będzie, czy będzie jeszcze jakaś kaszana.
haunts me somewhere.
Może już zdechło całkiem. Podgłosimy.
Like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little.
No i dźwięk jest ok. Dźwięk działa. No i co? I z jednej strony temat rozwiązany, z drugiej raczej wątpliwa sprawa, żeby ten procek był sprawny. Także prawdopodobnie będzie powtórka z rozrywki. Jestem ciekaw, ile to teraz podziała. No zobaczymy. Tak jak mówiłem, <laughs> telewizor jest mój. Jeżeli znowu to siądzie, no to co, zamówię znowu ten procek. Eee, niestety tutaj nie mam jakiegoś dostawcy takich procków z telewizorów, bo tak jak mówiłem, się tym nie zajmuję. Układ kupowałem u jakiegoś Chińczyka. Nie pamiętam, czy wspominałem, ale generalnie przyszedł, <laughs> widać, że był grzany. Na pewno miał być nowy, ale nie był nowy. Eee, co do takich układów laptopowych, to mam tam dwóch sprzedawców, który, gdzie wiem, że no, te układy przyjdą w porządku. Natomiast do takich układów telewiz- telewizorowych, tutaj do tych procesorów, no, no nie mam dostępu. Kupiłem co było. No chwilę to podziałało, bo chyba jakieś trzy lata. Aczkolwiek telewizora dość mocno nie eksploatowałem. Więc w sumie jakby go tak codziennie używać, to nie sądzę, żeby to zbyt długo podziałało. No ale tak to wygląda. No dobra, byłoby na tyle z tą naprawą. A właściwie to na razie <laughs> nie była naprawa, bo podejrzewam, że temat powróci. Tak jak mówiłem, także będzie pewnie trzeba ten procek zamówić i wymienić tak czy siak. Ale byłoby na tyle. Ja życzę wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt przede wszystkim, bo pewnie już do końca roku żadnego materiału nie uda mi się tutaj zrobić. Natomiast zapraszam od przyszłego roku, będę chciał troszeczkę z tym kanałem podziałać. Może uda mi się troszeczkę więcej już tych materiałów wrzucać. Chciałbym trochę zainwestować w sprzęt, jakiegoś bezlusterkowca, e, jakiś dobry mikrofon, oświetlenie. No jadę na tym, co mam. Aktualnie używam jakiegoś starego Soniacza, to jest H D R C X sto trzydzieści. Ma już swoje latka. Na dzisiejsze czasy już dość słaby sprzęt. No ale co, byłoby na tyle. Mam nadzieję, że na przyszły rok uda mi się to troszeczkę rozwinąć. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi naprawami, to zapraszam w przyszłym roku. Będę chciał się bardziej skupić właśnie na konsolach i na laptopach, pecetach też, bo jak na razie to jest troszeczkę miszmasz. No ale dobra, koniec gadania. Dzięki, wszystkiego dobrego, wesołych świąt i widzimy się pewnie już w przyszłym roku. Dzięki, na razie, cześć.